Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w naszej serii z World of Tanks, nowej gry M. Z tej strony Anakin20. <clears throat> Dzisiaj polecimy do bitwy sztugiem, niemieckim niszczycielem czołgów piątego poziomu, który jest bardzo fajny, polecam go także wszystkim. No to lecimy do bitwy. Już mój drugi film jest na tym kanale, więc jestem zadowolony, że mi się go udało nakręcić. Mam nadzieję, że go wstawię. No więc tak. Rzucić nas nie rzuciło za ładnie, bo jest tylko kilka piątek, no ale może coś tam popenetrujemy, jak się nam swarci. No ale co, dojedziemy. <clears throat> Jak wyglądają składy? No mają dwie siódemki, więc mają dużo lepiej od nas, więc trzeba będzie uważać. My mamy znowu za bardzo dobrego TDK i mamy więcej też TDK. Zobaczymy, jak się ta bitwa potoczy. No i co? No to ciągniemy. O, Hardscope'a sobie zainstalowałem. No trudno, trzeba znowu zainstalować. Na następną bitwę będę miał znowu moda tego, którego miałem na poprzednim. Oto lecimy. Co my tu mamy? No pociśniemy do miasta, a co zrobić? O, tutaj prawdziwe jest przeładowanie. No 5 sekund, no. A naprawdę, to działo jest ma dwa razy większego kopa niż tamto T34. No, pomyślałem sobie, skoro taki damage jest, no to może to zostawię. No i zostawiłem, więc jak będziemy już toczyć razem bitwy z T34, to na tym dziale, którego tak <laughs> nie lubię. No ale trudno. Mam już tych 8000 kas, znaczy doświadczenia, przepraszam, co ja mówię. Więc niedługo już się odbada 85. I też będę prowadził serię z Minecrafta, ale to już z moimi kolegami z fanpage'a, bo z Minecrafta musimy wszyscy razem kręcić. No i właśnie o tym mówiłem, jak ja nie cierpię takich wyjazdów. Fuck, przepraszam za te lagi. Czasem się tak zdarza. Czekać, czekać. No ten VK ma to się przerąbane, dlatego że tutaj jest jeszcze na skillku, więc już sobie tu się ustawi ładnie. No, poczekamy. Nie wysuwaj mi się, T34. Spróbujemy go. O, ale fart!
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Oho, no i tutaj już jest nie fart.
To musiał poczuć.
No i poszło. No, brzuszek pociśniemy. No. O fuck!
Oberwaliśmy z wozu!
No i dedłem. No to co? Film jest dość krótki, więc normalnie, jak zwykle ja wpadka liczę za wpadką. No co, no trudno, no to co robimy? No zrobię jeszcze jedną krótką bitwę właśnie polecę. No to co? Polecę nim. Bo skauci mi pewnie szybko rozwalą. Zobaczymy tam coś z tego wyjdzie. Się spokojnie, mam nadzieję, wszystko nagra. Razem z głosem dobrze nabrałem. Camtasia Studio to jest bardzo fajny program do nagrania, polecam.
Ale mi się podoba strasznie. Może jeszcze dzisiaj coś nakręcę nawet, a jeżeli chcecie jakieś większe informacje, to na fanpage'u oczywiście, jeżeli chodzi o Minecrafta, czy coś będziemy razem kręcić. No to na Minecrafta, czyli na fanpage'u. Zapraszamy na fanpage'a, tam są wszystkie informacje, to oczywiście link będzie w opisie do tego filmu. Please teamwork. No, ale nie będę na nic tu pisał. Napisz coś fajnego. Rollout. <laughs> Pewnie napisałem to źle, bo ja nie jestem takim Amerykaninem przyzwyczajony. Nie będziecie się śmiać w komentarzach, czy w ogóle to oglądacie. Jakiś żal napisał źle.
Jazda!
<laughs> Właśnie. Sorry. Ojej, ale wpadkę. Wiedziałem! Wiedziałem, że taką wpadkę zaliczę w końcu na jakimś wideo. Przynajmniej już mam nadzieję, że nie będzie faila. Fuck, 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 fuck. No i się wrąbałem. Jak zwykle się w coś musiałem wrąbać. No to w tamtym odcinku mówiłem o tej wredności tych niszczycieli AT2, że nie mają za duży pancerz, no i ja cały czas tak sądzę. To było po prostu najgłupszym czymś, co mogło Wargaming zrobić, żeby dać taki pancerz na piątym tierze w ogóle. Na szóstym też taki pancerz jest AT8, więc no... O fuck, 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 nie za fajnie. Co my tutaj robimy? Ustaw się tu w krzaczki. No już zostałem. Jestem spotowany. Tylko się tam przedostać. No to ciśniemy. Może się przedostanę, może nie. No postaram się zniszczyć tą bez... A nie, już padłem. Czekajcie, wiecie co? A bo nie będę patrzył. To jest tam objazdy. Artylerii to tu nie ma, więc no nie będziemy, jeżeli chodzi o artylerię, się zbytnio walczyć z artylerią. Nie, bałem się z tym Hetzerem. No to może mi się z nim uda, bo akurat z dekami się umówić. Wait for me.
Mam go na celowniku. Czołg zniszczony.
No i znowu fail. Zawsze pamiętam tego TDK. A to co? No to kończymy, no. Zrobiłem dwie bitwy, więcej niż w planach nawet. No więc jak zwykle coś zlamiłem. Ja mam co mówić. No więc tak. No to siema. Kończymy.